Wiara, wiara i niewiara, i niewiara polskiej młodzieży. Każdy chyba z nas zauważa, że w kościele podczas Eucharystii, podczas nabożeństw jest coraz mniej młodych ludzi. Dlaczego tak się dzieje? Co jest przyczyną tego, że młodzi nie widzą potrzeby modlitwy, nie chcą się modlić? Czy co takiego wpłynęło na ich światopogląd, że odrzucają Boga? Właśnie. I czy Boga odrzucają, czy Kościół?
W kogo wierzę? W siebie i w moje dzieci. Nie mam żadnych innych autorytetów.
Profesor Grabowska, dyrektor Centrum Badania Opinii Społecznej, zauważyła, że proces spadku religijności najbardziej widoczny jest w pokoleniach młodszych. Najszybciej ten spadek następuje w przedziale wiekowym między 18 a 24 życia. Badaczka wśród czynników wpływających na ten stan rzeczy wymienia po pierwsze zmiany w rodzinie. Rodzicom w coraz mniejszym stopniu zależy na tym, żeby młodzi chodzili do kościoła. Po drugie, porażka religijnej edukacji szkolnej. Procent młodzieży, która brała udział w lekcji religii w przeciągu 3 ostatnich lat spadł z 70 do 54%. Jako trzeci czynnik profesor podaje negatywny obraz Kościoła katolickiego. I tutaj, jeżeli mówimy o negatywnym obrazie Kościoła katolickiego, to warto zwrócić uwagę na następujące rzeczy. Kościół traci jako instytucja. Zarzuca się Kościołowi, że miesza się do polityki, następnie mówi się o zachłanności Kościoła na pieniądze, a ostatnim powodem, który odpycha od Kościoła, są skandale seksualne, pedofilia albo jako zjawisko, albo jako zjawisko nierozliczone. Należy tutaj dla prawdziwości też tych badań wskazać, że często jest tak, że młodzi upatrują też tą swoją niewiarę w pewnym stopniu jako swoją własną winę. Upatrują tą winę w sobie, bo nie chcą chodzić, bo może straciłem tę wiarę. Często bywa też tak, że niektórzy odchodzą od kościoła poprzez księdza, który mógł zrazić takiego młodego człowieka jakimś słowem lub zachowaniem. Biskup Grzegorz Suchodolski, jako przewodniczący Rady Konferencji Episkopatu Polski do spraw duszpasterstwa młodzieży, zgadzając się z wynikami przedstawionymi przez profesor Grabowską, dopowiedział, że widzimy zmierzch chrześcijaństwa domowego, przeobrażenie formatu rodziny z wielopokoleniowej i religijnej na rodzinę żyjącą w diasporze. Każdy w swoim pokoju. Młodzi ze słuchawkami w uszach, wpatrzeni w smartfony. Rodzice albo skupieni na sobie, albo na swojej pracy. Nie mający często ani pomysłu na spędzenie czasu razem, nie tylko w dzień powszedni, ale i w dzień świąteczny. Jak zauważył biskup, nie ma nacisku na młodych, żeby spędzali ten czas z Bogiem, z Kościołem, żeby pogłębiali swoją wiarę czy wiedzę religijną, więc spędzają ten czas w świecie wirtualnym.
Ze znajomymi lub samotnie, popadając często też i w depresję. Hierarcha też podkreślił, że obraz Kościoła postrzegany jest negatywnie z tego powodu, że Kościół jako instytucja nie potrafi rozliczyć się ze swoich błędów i nadużyć. Wskazał, że potrzebne jest oczyszczenie oraz przeobrażenie instytucji kościelnej. Duszpasterz legnicki, ojciec Wojciech Surówka, do wymienionych tutaj przeze mnie przyczyn podał też fakt rewolucji cyfrowej. Mówi, że psychologowie biją na alarm, bo młodzi ludzie potrafią wiele godzin spędzić przed komputerem i telefonem. Zauważył też, że już papież Franciszek proponował przechodzenie ze świata cyfrowego do świata realnego. I według Dominikanina też kwestia pandemii czy lockdownu wpłynęła na to, że młodzi coraz mniej wierzą. Pozbawienie nas na jakiś czas więzi z Bogiem i ze wspólnotą kościelną wywarło na nas wpływ. Nie byliśmy może 2 miesiące, może i więcej w kościele, nie korzystaliśmy z sakramentów i nic się nie stało. Wobec tego po co przychodzić? Sądzę, że ważną rzeczą, jaką jeszcze poruszono, poruszył to biskup Grzegorz Suchodolski, jest fakt tego, że młodzi w większym procencie wierzą w Boga, niż mają potrzebę praktyk religijnych. I biskup mówi, że często młodzi mówią Bogu tak, ale Kościołowi i Jezusowi nie.
Kim był Jezus?
Kim jest Jezus?
To jest pytanie.
To jest pytanie.
I z tym pytaniem, na które znajdź odpowiedź, zostawiam Cię na zakończenie tego podcastu.